Zachara, on chyba minimalnie prowadzi, tak!
Witam Was na Stadionie Miejskim w Głuchołazach. Jak widzicie, tętniący życiem. Jesteśmy na treningu lekkoatletycznym Juvenii Głuchołazy. Ja się nazywam Paweł Pieruk, jestem trenerem najstarszej grupy. Serdecznie Was zachęcam do udziału w naszych treningach. Każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, lekkoatletyka to jest bardzo szerokie spektrum konkurencji. U nas są i miotacze, i skoczkowie, i biegacze. Każdy znajdzie coś dla siebie. Treningi najstarszych zawodników odbywają się od poniedziałku do piątku, od godziny szesnastej do osiemnastej, tutaj na Stadionie Miejskim w Głuchołazach przy ulicy Konopnickiej. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Juvenia Głuchołazy, założony klub w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, czyli aktualnie najstarszy klub funkcjonujący w województwie opolskim. Oczywiście z wiekiem rośnie też ilość sukcesów. Założycielem klubu świętej pamięci trener Wiesław Kulpa oraz jego prawa ręka, również już niestety świętej pamięci trener Henryk Ustianowski, zapoczątkowali właśnie tutaj, na tym stadionie i na Górze Chrobrego, tutaj okolicznej, u podnóża Głuchołaz, wszystkie tradycje lekkoatletyczne w naszej gminie, dlatego kawał historii. Warto wspomnieć o wychowankach naszego klubu, takich jak Anna Brzezińska, olimpijka, czy chociażby jeszcze trenujący Bartłomiej Przedwojewski, aktualny mistrz świata w biegach górskich i trailowych, więc tradycje są niesamowite i my staramy się właśnie cały czas do tych tradycji nawiązywać, między innymi przez takich wychowanków jak Jakub Zachara, czyli już czterokrotny mistrz Polski w biegach płotkarskich.
Ilu lat trenujesz lekką atletykę?
Od pięciu, pięć i pół jakoś będzie teraz co niedługo.
Kiedy przyszły takie pierwsze sukcesy poważne?
Półtora roku temu, dwa lata, jakoś tak.
I jakie, i, i,
Pierwszy medal, brązowy medal na, w pięcioboju. I, a też trzy lata temu było piąte miejsce w pięcioboju na Mistrzostwach Polski właśnie.
a teraz specjalizujesz się?
Głównie na sto dziesięć płotki, ale też i czterysta, tak porówno jak na razie, także.
I możesz powiedzieć, jakie są twoje największe osiągnięcia?
No, dwa razy pod rząd wygrałem Mistrzostwa Polski. W pierwszym roku, w drugim roku młodzika wygrałem na sto dziesięć płotki i na trzysta płotki. I jako pierwszy rok juniora młodszego to wygrałem na sto dziesięć i czterysta metrów płotki, także...
A jakieś zagraniczne zawody?
Byłem na e, Europejskiej Olimpiadzie dla Młodzieży, taka pierwsza Impreza, która wprowadza tak pod olimpiadę, można powiedzieć, takie otoczka całej, całej wioski olimpijskiej, wszyscy, wszystkie dyscypliny, między innymi też kosz-, koszykówka tam była, siatkówka, także było bardzo ciekawe i tam zająłem piąte miejsce.
A masz jakiegoś idola sportowego?
No, Hollowaya, taki płotkarz ze Stanów, bardzo fajny, na sto dziesięć płotki biega, także tak można powiedzieć, że się nim trochę inspiruje.
I dzisiaj masz trening jaki?
Pod, bardziej pod czterysta płotki pobiegam sześćdziesiąt metrów z dwoma płotkami po prostu, na rozstawie do czterystu.
Nazywam się Magdalena Wolak. Od dwa tysiące szesnastego roku jestem y, trenerem w klubie Juvenia Głuchołazy. Y, Zajmuję się grupą młodszą i najmłodszą. Treningi mam y, cztery razy w tygodniu, raz w tygodniu we wtorki y, mam grupę dzieci od pierwszej do trzeciej klasy i trzy razy w tygodniu w poniedziałek, środę i czwartek mam treningi od szesnastej do siedemnastej trzydzieści z grupą od czwartej do ósmej klasy. W Juvenii staramy się kultywować oczywiście tradycje lekkoatletyczne. Staramy się uczestniczyć w różnego rodzaju zawodach, mistrzostwach województwa, zarówno przełajowych, jak i w stadionowych. Także myślę, że to, co robimy na treningach, to, co uczymy dzieci, przekazujemy im aktywność fizyczną i, i przede wszystkim zaszczepiamy w nich sport, to jest najważniejsze.
Jak?
Ja chcę wywiad.
A ty jak masz na imię?
Ja mam Oliwia na imię.
I w klubie z czego słyniesz?
Z biegów sześćdziesiątek sprintów.
Nie, z głośności.
I z głośności, tak.
No, głośność.
Przede, przede wszystkim jesteś najgłośniejsza na stadionie.
Jestem bardzo charyzmatyczną osobą.
No a jak? Tak.
Lubią cię wszyscy?
Bardzo, bardzo wszyscy mnie lubią.
Mm. Y, czy, czy jest kolejka do tego, jak jedziecie na obóz, kto będzie z tobą w pokoju?
Tak.
Y, który, a, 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 który po, a który pokój zawsze jest najgłośniejszy?
<laughs> Nie ma. My, my byliśmy w tym roku na obozie, byłam z nią, z Dudą, gdzieś tam biega i z Zosią Pabiś. I Mają Łukaszów.
I Mają Łukaszów.
I ja.
N- z- najlepsze zawody, na których startowałaś?
Medale.
Ym, najlepsze zawody.
No.
Na pewno w Opolu to są zawody.
Mhm.
Na sześćdziesiątka. Wygrałam wtedy.
Jakim wynikiem?
dziewięć sekund.
A mówiłaś mi, że masz osiem osiemdziesiąt coś.
Ale osiem osiemdziesiąt mam na stadionie.
Mm, a tam gdzie było?
dziewięć sekund równo.
Ale nie na stadionie? Też na stadionie.
Też na stadionie.
Dobra, a najgorsze twoje zawody?
Płakałaś kiedyś po zawodach?
Odejdź, bo to bliska masetkę.
Codziennie.
No.
To znaczy każdy.
Proszę?
No.
No przyznaj się, przyznaj się.
Ten, w Korfantowie płakałam i poszłam do karetki, tak.
Teraz?
No.
To ty byłaś? O, tyle musieliśmy zapłacić za tą karetkę. A kto był najlepszym, kto jest twoim najlepszym starterem?
No pan oczywiście!
No ja ostatnio widziałem jakiś filmik, że biegaliście też po schodach słynnych głuchołaskich.
Tak, trzysta schodków. No a jak?
Yy, policzyłyście, ile tam jest schodków?
Tak. trzysta dwadzieścia. trzysta.
Ile, il, na, je, na jednym treningu ile razy można wbiec tam na górę?
osiemnaście. No, cztery, pięć razy, zależy.
Cztery razy. Cztery.
To jest rekord? Tak? Pięć razy wbiegacie?
No.
Wszys- wszystkie?
I potem do połowy. I potem jeszcze do połowy.
Trzy razy wbiegamy do, do końca,
Wszystkie?
No a inaczej.
a dwa razy do połowy.
Trzy razy na samą górę i dwa razy do połowy?
Proszę zobaczyć, jak on się wykrwia.
Dobra. To ja chyba przyjadę na następny trening, jak będziecie...
Proszę pana, niech pan go nagra.
Jak będziecie miały... Yy, nie, jak będziecie miały schodki.
No to teren.
No to musi pan do pani Madzi zadzwonić.
A to nie mamy.
A, to, to kiedy, kiedy wam załatwić te schodki?
Nie, nie, jak będą jakieś zawody ze stadionem.
Yy, nie w tym tygodniu.
Po, po biegach
Tak, pobiegam.
Tak, tak.
w brzegu? Dobra.
Nie, nie, za miesiąc, za miesiąc.